Zadanie pięć kropka pięć. Znajdź państwa, w których co najmniej trzydzieści procent populacji posługuje się językiem, który nie jest językiem urzędowym obowiązującym w tym państwie. Dla każdego takiego państwa podaj jego nazwę i język, którym posługuje się co najmniej trzydzieści procent populacji, a którym nie jest urzędowym językiem w tym państwie, oraz procent populacji posługujących się tym językiem. Przejdźmy do utworzenia sobie kwerendy. Na pewno potrzebujemy wydobyć sobie państwo, populacja nam będzie potrzebna, będzie nam potrzebny język oraz informacja, czy jest to język urzędowy. I teraz w pierwszej kolejności interesują nas nie języki urzędowe, więc tutaj sobie dajemy nie. Nasza tabelka się zawęża. Następnie musimy obliczyć, jaki jest stosunek tego języka, tych użytkowników, czyli musimy sobie jeszcze tutaj dodać użytkownicy do całości populacji, prawda? W związku z czym przechodzimy do kreatora, do konstruktora. Przechodzimy do widoku projektu. W konstruktorze będziemy sobie obliczać współczynnik użytkowników do populacji. Zatem konstruktor i aby to wyznaczyć trzydzieści procent, podzielimy sobie użytkowników przez populację. Pomnóżmy sobie to jeszcze razy sto i to będzie nasz tutaj wynik. No i teraz przesortujmy sobie to jeszcze, czyli malejąco i mamy wyniki. Znajdź państwa, w których jest co najmniej trzydzieści procent, a więc wracamy jeszcze sobie tu i co najmniej, czyli większe lub równe trzydzieści. Mam te państwa. Dla każdego takiego państwa podaj nazwę i język, którym się posługuje, a zatem tutaj mógłbym sobie usunąć populację i informację, czy jest urzędowym, czy też nie. No i użytkownicy też mi są tutaj niepotrzebni i mogę tak sobie to zostawić. Zobaczmy, jak jest w kluczu. Widzimy, że wyniki się zgadzają, a zatem rozwiązaliśmy całe zadanie piąte. Mam nadzieję, że omówione treści są dla Was zrozumiałe. Dzięki za uwagę i do usłyszenia. Hej!